Inside? O, okolicie, tak? Idę, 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 trzymaj się. Biegnę, biegnę. Dostał, no leży, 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 leży. Wiem, wiem. Muszę tylko go dobić, czekaj. Ma śpi. Kurwa. Masz. Mój jedyny, nie? Kurwa mać! Nie mogę się ruszyć. Nie mogę się ruszyć po prostu. Nie mogę się po prostu ruszyć, sorry, no. Nie mogę! Kurwa, jak pierdolona jest ta gra, no w sumie nie wierzę. Ta gra jest tak, kurwa, ruda. Nie mogę. Ta gra jest tak, kurwa, głupia. Ale zaraz salto robię. Ta gra jest tak głupia. Pierdolona gra do chuja. Spierdolona jest taka. Zombiak, kurwa, na ziemi leży, kurwa, nie mogę przejść, kurwa, nie? Mnie zbagował jeszcze. Zbana gra, kurwa. Spierdolona jest ta gra, kurwa, na piźdę, serio. Wkurwić się tutaj nie, naprawdę się nie w sposób. Gdzie ten mój shotgun? Nie mogę go podnieść. Ja pierdolę. Salto zaraz robię, serio, nie? Znaczy sprawdzam, co ma ten typ, kurwa, i... A, i chciałem... O, wstał! Pomóż mi! Co? On wstał za styrtą, za styrtą przy murze! Tak, jak go dobiłem, heada mu dałem! Dobra, stary, ja rage quituję, nie gram, sorry. Na nagraniu stoję nad jego ciałem i strzelam mu dosłownie z wincha w ryj. Dostaję w ryj. Chłop dosłownie teraz się nie mógł się dosłownie ruszyć. On się dosłownie, stary, czołgał i on mnie zabił. Ja nie gram, sorry, no nie mogę grać, nie, za dużego rage'a zrobiłem trochę. Nie mam pytań, nie? Stary, dosłownie stoję nad jego ciałem i strzelam mu z wincha w ryj, nie? I on autentycznie dalej jest uncon, nie? On autentycznie dalej jest uncon, stary, jak ja od niego strzelam. On nie ma ragdolla dalej, nie? Nie, sorry, nie wierzę po prostu, nie?